Dzień dobry, widzu! Hejo! Będę nagrywał dzisiaj z Tofikiem. Przywitaj się.
Siemano, widzowie.
No, idziemy nagrywać? Co idziemy nagrywać w ogóle? Co to jest za gra?
Simon mówi.
Simon mówi. Simon mówi stój! O. Simon mówi skacz. Simon mówi idziemy do gry. Chyba tędy, nie? Aha, musimy poczekać rundę. To jak tam, panie Tofiku? Jak tam u pana?
A dobrze.
A dobrze?
Bardzo dobrze.
Bardzo.
Płynie.
Co?
Płynie czas.
A, płynie czas, no. A powiedz mi, czekaj, co ja bym się zrobił? A jak tam po naszej walce w shotgunach? Jak się czujesz?
Dosyć, bo znowu bo ciągle wygrywałem.
No w sumie z jednej strony faktycznie. Ale teraz na pewno ze mną przegrasz, tylko znajdź mnie. Czekaj, aha, że muszę znaleźć jego, dobra, spoko. He, na pewno w tej konkurencji to ja będę lepszy. To jestem kurde pewny. Tią, tią. O, kto jest pierwszy? Cześć, co nie ja? Jakaś kurwa rumułka jest. Co to ma? Niesprawiedliwe. A to o co tu chodzi? Tofik, powiedz mi, o co tu chodzi.
Co? O kurde.
Au. To bolało. To bolało. Moje serce. Tyry, tyry. Czemu ty wygrałeś?
<laughs> Robię na czuję. Pamięta się Squid Game i tak dalej.
Nie, no, <laughs> ja chciałem wygrać. Czemu ja muszę być drugi? Ile? 15 punktów? Nie za dużo trochę? Kurde, nie za dużo? Nie. Kurde, nie tędy poszłem. Nie. Panie.
To coś jest łatwe. To jeszcze jest dla mnie łatwe, jak się od góry jest.
O kurde! O kurde! Zepsuli my! Co?
No winners.
Nie ma zwycięzców. O, tak się da? Co ja teraz? <laughs> Co ja kurde? Ja papugę udaję?
<laughs> Flappy Bird!
Co?
Flappy Bird!
<laughs> Co to? Kurde, jakaś bomba na mnie leci. Co to jest? Jakiś kurde, jakiś kupa jakaś, nie wiem, co to jest. Żyjesz? Ała!
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Kurde, nie. Zagapiłem się. No. No nie! Znowu to samo.
O, zginąłem.
Co?
Zginąłem, niestety. Ale no i to, że się trzymałem.
Nie, Luna, kurde, wygrała. Ta z Eurowizji.
Bo
Co?
trzeba też niestety... No, zdobywać punkty.
Co? Co? No drugie miejsce dostał. Nie, no teraz to przegrasz na pewno. Nie ma bata, kurde. Ja mam 76 level, kurwa, ja jestem lepszy.
Tak, dobrze, to teraz się spocę specjalnie, żeby wygrywać.
Spocisz się? Ja się bardziej <laughs> spocę. Ja będę bardziej spocony. Ej, a on śpi, kurde, zobacz. Pa, pa, jak śpi. Simon, szybciej tą grą. Szybciej. Co?
A tylko 3 osoby będą grały? Nie, 4. Szybki strzał i wygrywam. <laughs> Albo...
Nie, bo ja wygram. Bo ja jestem lepszy.
Tak, dobrze.
I ja na pewno wygram.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Zakładam się o jeden Robux. <laughs> Zakładam się o jeden Robux, że wygram. <laughs> Nie, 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 nie. No kurde! Ześlizgłem się. To jest niesprawiedliwe. Ktoś wysmarował to masłem.
Orzechowym jeszcze może.
A skąd wiedziałeś? <laughs>
Bo ja to robiłem.
Ja teraz będę płakał. Co? Co ty zrobiłeś?
Ja posmarowałem przed rundą.
Ty gałganie, ty. O co tu chodzi? Zatrzymaj się na numerze, który mówię. 6. Okej, spoko. Kurde, za wcześnie.
Aj, kliknąłem. Ja też.
Aha! Wszyscy na 0? Też za późno, kurde. A czemu wszyscy na minucie, niektórzy, co niektórzy?
I don't know.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. 4,28. Kurde, ktoś zrobił równe 4. Ej, ty to rozumiesz? A czy czemu zrobiłeś 0,0?
Nie, zrobiłem 3,97.
Co?
Tak.
To dziwne. Połącz swojego klona. Mojego klona? Gdzie jest mój klon? Widzę tylko twoje. O, tu jest mój jakiś klon. Gdzie jest mój... O, tu jest mój klon. Tu jakiś ryczy, że mnie nie widać. O, tu biegnie jakiś. Tu, kurde, jakiś biegnie. Czekaj, gdzie jest jeszcze mój klon? Kto wygrał? Yeah! Wygrałem! Jest! Cuda się zdarzają!
Co to jest? Co się dzieje? Ej! A ja muszę szukać swojego skina, czy co jest? Czekaj.
I don't know.
Aha, ja muszę szukać skina tego i mojej postaci, co dostałem. Ręka, ręka, gdzie jest ręka jakaś? Jest, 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 szybko, do 2 sekundy! Jest! Kiterbery wygrał!
<laughs>
Sumo! Co to jest? O kurde. To będzie mocne. Ej, no, no, <laughs> nie zdążę, nie nadążam! No kurde, nie tak szybko! Kurde, mi wszystko zrobiły gangony.
Ja?
Jestem za wolny, kurde. Czemu ty jesteś trzeci?
<laughs>
No to jest niesprawiedliwe! Ej! Czy ja byłem lepszy?
Mówiłem.
To jest niesprawiedliwe.
Mówiłem.
No mówiłeś, ale no jak?
<laughs>
Niemożliwe. Niemożliwe to jest przecież.
Eee, To co? To 3-0 będzie?
Jeszcze raz. Nie, ja teraz wygram. Na pewno. Bo jestem królem.
3 do jajka będzie.
Nie, nie wygrasz. Ja będę miał pierwsze miejsce.
Czekaj, jak to jest w licu, odpalę szybkie bieganie jak ma Warwick na jak ktoś wywoła krew. To będę szybszy.
Tak? Kurde, nie. No dobra, za 18 sekund się dowiemy. <laughs> Mam 78. Dobra. Jak myślisz, jakie będą te rundy? Będzie spinanko? Czy jak myślisz? Dajesz, myśl.
Zobaczymy.
No dobra, za 3 sekundy się dowiemy. Raz, dwa, trzy! O, runda pierwsza, ale co to znaczy? 3. Nie skacz, okej. Aha, przygotuj się! <laughs> Przygotuj się. Oj. Okej. <laughs> Dobra robota. Kto był pierwszy? Kurde, Tofik!
<laughs>
Kurde, bo zaraz będę cię bił. <laughs> A o co tu chodzi? Czarną wersję czego?
Sushi.
Jak wygląda sushi w Minecrafcie? Yes! Yes! Yes!
Jeszcze jest jakieś w ogóle burgery teraz? Że ja nie wiedział.
Tak.
Ja myślałem, że tylko sushi. No kurde, wszystko mi zabierają! O, nie ma to fika.
Jeszcze.
Kurde.
<laughs>
Mi się wydaje, że nie będzie już. Przygotuj się, aby wybrać to, co mówię. Okej. Krąg? Czekaj. Wybierz krąg, no Co? Kwadrat. Aha, że tak, dobra. Ja nie mogę, jestem debilem. Jestem debilem. Ej, zamiast tego to szukałem coś.
Po nazwie. Po nazwie.
No właśnie, no.
Tak. <laughs>
Co jest tutaj? Mi się kurde myszka rozładowała akurat. Ip, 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 ip. Ip. Po łbach, po łbach. Chodź tu, Zenek. Kto był pierwszy? Tofik. Ty mnie nie denerwuj. Ty mnie denerwujesz.
A. <laughs>
Kurde, nie, to jest niemożliwe. Dobra, myszka wróciła do gry. I co ja mam teraz robić? Umieść gwiazdki na szczycie. Cześć, nie mogę wejść! Kto był? Jakieś Rumuny! Rumuny jakieś były.
Ajajaj. No, co ja mogę powiedzieć?
No nie! No kurde nie!
Oj, tak?
Nie, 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 nie wytrzymam. Ja zaraz dostałem zawału czy coś.
No co? 4-0 teraz?
Teraz wygram, na pewno. Na 100%. Czekaj, do gry muszę dojść. Teraz będę na 100% wygram. Nie ma kurde bata, że nie przegram. Ty nie możesz tyle wygrywać.
<laughs>
Chociaż na koniec odcinka muszę wygrać.
Dobrze, to nie pozwolę ci. <laughs>
Nie, no teraz wygram na pewno. Nie ma bata, że nie. Ty, ty, ty. Odbieram sobie monetki. Kurde, dużo tych monet. 2 złote, 3 złote. O co tu chodzi? Angielski. Przygotuj się na...
English words.
O kurde. Gun... Dog. Aha, bo... Aha, że tak.
B? Kurde, przeklikłem. Ciężko trochę ci powiem. O, dostałem 2 punkty! Tofik.
Wow.
Tofik.
<laughs>
Kurde, co to ma być? A masz, a masz.
O ty. O ty.
Łe ty!
Ha.
A nie musiałeś dostać, kur. A ty, a. A mać. A masz. No co to miało być? To jest niesprawiedliwe. To było niesprawiedliwe.
Wow.
Jest! Kiterbery wygrał!
Pierwszy, ale zobaczymy finał.
O! No to jest racja w sumie, z jednej strony, tak.
<laughs>
Stąp mnie. Czekaj, mamy ich omijać, czy na nich skakać, bo nie wiem.
Nie wiem.
A, mamy po nich skakać. Myślałem, że nie możemy skakać. Dobra, op. Kurde! A, szkoda.
<laughs>
Tofik, Tofik, to jest... To ty jesteś, kurde, mędą jedną. To jest niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe. Dawaj do paszczy lwa! Uuu! Kurde. Uuu! Jest! Jest!
O, nie daje mi się.
Jest, do mordy mu trafiłem!
Teraz szybko.
Uhu! Trafiłem mu do mordy! Uhu! Ała. Kto wygrał?
Wow, pierwszy.
Kiterbery! Uhu!
Ale zobaczymy. A, trzeci. Akurat, dobrze.
Trzeci? To niesprawiedliwe.
<laughs>
A nie, w sumie sprawiedliwe. Hihi. A to co tu chodzi? Przejść przez labirynt. Ale co, że... Aha, takie buty. O kurde, będzie ciężko. U. Jest! Jest! Mistrz labiryntów!
No, nie dało mi się.
No niestety ci się nie udało.
Dobra, jest.
<laughs> Ej!
Ale w sumie chyba najwięcej punktów będę mieć.
Może. Chociaż lepiej, żeby nie.
A.
Jest! Wygrałem! I na tym odcinek się kończy.
Dałem mu fory, widzowie.
Ta fory, kurde. Ja jestem lepszy. I tym akcentem się żegnamy. Na razie.
Na razie!
Ja tylko wygrywałem.
Nie!